Dziś chciałabym Wam opowiedzieć o nowości, jakim jest Supershake, który jest zdrowy po pierwsze, jest bezpieczny. Zastępuje on pełnowartościowy posiłek. Zbilansowany posiłek, który zawiera mniej niż 250 kalorii. Supershake zastępujący posiłek do kontroli masy ciała. Pomaga łatwiej osiągnąć cele związane z odchudzaniem i utrzymać efekty. Wygodny posiłek, łatwo przygotować, można w biegu. Odpowiedni jest dla osób na diecie bezglutenowej. Jako opcja wegańska można pić z napojem sojowym, migdałowym, kokosowym, kto co tam lubi. Co jest ważne, mamy dwa smaki. Jest smak waniliowy i czekoladowy. Bez GMO, bez konserwantów, bez barwników, bez słodzików. Wysoka jakość, która jest tutaj formuła zainspirowana dietą nordycką. Składniki całkowicie pochodzenia naturalnego. Wysoka zawartość błonnika, bo aż do 7 gramów błonnika z naturalnych źródeł. Mamy tutaj błonnik z bobu, prebiotyczny też błonnik inuliny z korzenia cykorii, a błonnik jest bardzo ważny, bo pomaga w trawieniu, sprawia, że też czujemy się tacy pełni. Dieta bogata w błonnik wiąże się z mniejszym też ryzykiem wielu chorób, czyli chodzi o choroby układu krążenia, cukrzycy typu drugiego i niektórych rodzajów nowotworów. Mamy też wysoką zawartość białka. Białko mamy grochu i bobu, a białko będzie też pogłębiało, dawało uczucie sytości. Pomaga też pomaga w utrzymaniu masy mięśniowej białko i budowaniu jej siły. Mamy też dobre tłuszcze. Tutaj ten Supershake zawiera olej słonecznikowy, zdrowe źródło tłuszczu, które dostarcza niezbędne kwasy tłuszczowe, kwas linolowy. Mamy tutaj aż 23 niezbędne witaminy, minerały, 13 witamin i 10 minerałów. A dlaczego są tak potrzebne? Bo chronią nasze komórki przed stresem oksydacyjnym, zmniejszają nam uczucie takiego znużenia, zmęczenia, wzmacniają odporność i utrzymują odpowiedni poziom energii i metabolizmu. Nie ma tutaj żadnego cukru. Mamy, jak już to coś naturalnego, stevia. Stevia to jest taki naturalny słodzik pochodzenia właśnie roślinnego, bez kalorii. Czyli reasumując, jest to produkt bardzo bezpieczny, zdrowy. Jest to produkt, który zastępuje pełnowartościowy posiłek.
Nie ma dużo kalorii, bo nie więcej niż 250, więc jest mało kaloryczny, a głównie tutaj o redukcję kalorii chodzi właśnie w procesie odchudzania, a jednocześnie przy tym jest dobrze zbilansowany. Idealna kompozycja białek, węglowodanów i tłuszczy. Błonnik, który będzie dawał niesamowitą sytość, także będziemy na kilka godzin już najedzeni. A jak najczęściej to nasze odchudzanie wygląda. Wygląda tak, że jesteśmy na różnych dietach. Nieraz są to diety eliminacyjne, nieraz monodiety, nieraz jakieś tam eksperymentalne, nieraz gazet, czasopis, nieraz koleżanka nam poleciła. No i kwestia jest tego, że też nieświadomie możemy sobie zrobić wiele, wiele krzywdy, bo podstawowy błąd, że psujemy sobie metabolizm, to jest sprawa numer jeden. A jak popsujemy, to potem nawet jak wracamy do tych dobrych, wracamy do zdrowego stylu życia, zdrowego odżywiania, to niestety ten organizm nasz tutaj nie jest w stanie wszystkiego odpowiednio też strawić. I bardzo często jest, że kiedy jesteśmy na różnych dietach, takich nierozsądnych, opowiedziałabym, to mamy też mnóstwo niedoborów i dlatego też z powodu po zakończeniu tej diety, kiedy ona jest taka nierozsądna, rzucamy się wręcz na to jedzenie, bo chcemy uzupełnić te wszelkie niedobory makro, mikro elementów, a ten Supershake będzie właśnie ten pełnowartościowy, gdzie to, co najważniejsze, są te makro i mikro elementy, witaminy, to, co organizm potrzebuje. Jak już powiedziałam, jest prosty w przyrządzeniu. Wystarczy rozrobić taką jedną porcję, która jest zalecana właśnie tutaj z mlekiem, rozrabiamy. I co? Jeżeli my chcemy schudnąć, to zastępujemy śniadanie właśnie super shake'iem i kolację. Obiad jemy, tylko tutaj ważne jest, żeby to odpowiedni był model talerza, tak? Gdzie mamy bardzo dużo warzyw na talerzu, prawidłowy model talerza. No i między śniadaniem a obiadem jemy przekąskę, między obiadem i kolacją jemy też przekąskę. Kiedy zgubimy te zbędne kilogramy, które zaplanowaliśmy, to wtedy raz dziennie w celu utrzymania wagi, raz dziennie pijemy ten koktajl. Niektórzy się pytają, czy mogą cukrzycy stosować ten koktajl. Jak najbardziej też mogą też cukrzycy stosować ten koktajl.
Mogą też, szczególnie też on będzie bardzo dobry dla osób, które lubią dużo słodkiego, są uzależnieni, dlatego też, że będzie stabilizował poziom cukru i nie będzie chęci tego podjadania. Będzie też takie, będzie mieć poczucie, że właśnie coś dobrego zjedliśmy i nie ma tej ochoty. Odnośnie cukrzycy, to bardzo dobrze cukrzykom będzie robił ten super shake, bo tu nie ma, tak jak już powiedziałam, żadnego cukru, który będzie destabilizował takiemu cukrzykowi poziom cukru. Chyba że cukrzyca jest typu pierwszego, więc dobrze wtedy skontaktować się, wskazana byłaby konsultacja z lekarzem. Jeśli jest to cukrzyca typu drugiego właśnie, która wynika bardzo często z złego odżywiania, złego stylu życia, to jak najbardziej ten Super Shake będzie bezpieczny. Mamy też w projekcie Żegnamy Kilogramem też takie osoby, które są cukrzykami i ten poziom cukru się ustabilizował. Na rynku jest bardzo dużo różnych produktów, które też pomagają w odchudzaniu, ale ważne, żeby to były dobre jakościowo, bezpieczne, a ten produkt jest bezpieczny. No, dowodem jest też to, że Otylia Jędrzejczak, która jest ambasadorem Wellness by Oriflame Polska, też właśnie ten nowy produkt testuje. Także super shake. Ja jeszcze chciałam dodać, o, bo wyszło mi z głowy, warto pić powoli, słomką, korzystać ze słomki, ale nie takiej jednorazowej, tylko ze stali nierdzewnej, więc powoli pić ten koktajl, więc wtedy szybciej dotrze do nas sygnał, że jesteśmy najedzeni i na 3 godziny na pewno będziemy czuli się, niektórzy nawet na dłużej, nasyceni. Także super shake ja właśnie idę sobie przygotować.